Siema widzowie, jesteśmy dzisiaj w Backroomsach, jak widzicie. Oczekiwaliście pewnie na taki odcinek, bo mówiliśmy, że będą backroomsy.
Właśnie, siemanko.
No i co, zaczynamy grę. Jesteśmy w takich backroomsach, jak widzicie. Musimy dzisiaj szukać wyjścia. Z tego będzie dużo filmów, widzę, bo to jest dużo map do przejścia.
Właśnie.
No i no, będzie ciekawie. Jest tu potwór, na pewno jest. Słyszycie teraz? Ale u ciebie tak głośniej dziwnie pierdzi.
<laughs> W sumie.
Dobra, idziemy. Tylko nie biegnij, bo on to chyba słyszy. On, ona, nie wiem. I rozgląda się dobrze, żeby nas nie dopadł.
Właśnie wiem.
Dobra, widzowie, na razie nie widać nic. Musimy szukać wyjścia. Oglądałem trochę backroomsów, w sensie nie tej gry.
Oho.
O kurde.
Chodź.
Widzę, to chyba będzie... A, myślę, że on tam idzie, to się już mapa tam nie wczytuje do końca. Render distance. Dobrze, idziemy.
Mhm. Tak mi się wydaje.
Musimy tam iść. Gdzie wolałbym nie iść.
Ale niestety musimy tam iść.
Kurde, widzę, to jest nawet taka ciężka gra. Backroomsy to wiecie, z tego nie ma wyjścia. Nawet jeżeli próbujecie się wydostać, to i tak nie wyjdziecie z backroomsów. Idziemy tędy. Nie ma go tu. Idziemy tędy, widzowie.
Sui. Wow, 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 wow. Tu była jakaś dziwna ściana.
Na razie. Ale tu ja oglądałem, musimy do jakiejś drabiny wyjść. Po drabinie wejść.
Poczekaj. Poczekaj na mnie.
Sprinta masz, ale lepiej nie sprintuj. Bo on to usłyszy. O, co to jest? Nie, myślałem, że coś tam jest. Dobra, widzę, na razie nic.
I to lepiej nie myśl.
O! Wyjście chyba, widzę, znaleźliśmy.
Tak szybko by było?
Tak dziwne. Wyjście.
Zwyciężny fragment.
Nowy etap mamy, widzowie. Mamy nowy etap. To dwa etapy będą na jednym filmie. Tu coś jest. Latarka. Nie, klucz. Nie wiem, co nas tutaj czeka.
Też nie mam pojęcia. A tutaj mi nie laguje, mi się wydaje.
Mniej?
O!
Jakieś drzwi. Tu nic nie ma.
Przez te drzwi można przechodzić, tak by the way.
Nie można?
Nie mają kolizji te drzwi. Zobacz sobie.
A. No, trudno. Fajna gra jest.
Czekaj. Sensitivity sobie zmienię.
Puste pokoje są. Ale backroomsy to wiecie, czego się można spodziewać. Na pewno tu gdzieś klucz będzie.
Też mi się tak wydaje. Z tego będzie dobra seria, ludzie!
<laughs> Z tego będzie dobra seria, ludzie.
Tutaj nic nie ma.
Tu ja po tej.
Pewnie tam coś będzie u ciebie.
Nie ma.
Patrz. Czekaj. Przejdę przez drzwi na nagraniu, zobacz.
No wiem.
Ale przejdę przez drzwi, patrz.
Ale tu musimy grać normalnie, nie się wygłupiać.
Gdzie ty poszedłeś? Dobra ludzie, ja se lecę.
Już jesteśmy.
Jesteśmy.
My jesteśmy jagódki. Dobra, musimy, widzowie, uważać.
Kurna.
Musimy uważać, bo nie wiemy, co możemy się tutaj spodziewać. Nie wiemy, kto nas chce zabić.
Jaki potwór.
Przepatrzysz tam?
Tak.
Ja pójdę tutaj. Chociaż nie wiem, czy to był dobry wybór.
No, w pojedynkę lepiej tam nie iść. Czemu tam idziesz? Sprawdziliśmy dopiero dwa tereny, idziemy teraz tam.
Trzeba się rozejrzeć tutaj, co się dzieje. Widzowie. Tu kolejny chłop leży.
Tutaj mam kolejną partię. Idziesz ze mną?
Ja idę od drugiej strony, się spotkamy.
Ale tam nie ma drugiej strony, nie ma przejścia tam.
Jest. O. O, ścięło się. O! Znalazłem wyjście.
Gdzie? Czyżbyśmy przeszli wszystkie etapy?
Widzę, znaleźliśmy kolejne wyjście.
Kolejne wyjście, ludzie. My myśleliśmy, że to każdą mapę się przechodzi na...
Znalazłem jakieś wyjście? Jest koniec gry?
Zlagowało mnie.
Dobra, widzę, jesteśmy tutaj.
Czekaj. Czekaj, czekaj, bo mamy...
Tu są jakieś drzwi?
Czekaj, bo mam laga.
O nie, ja to kojarzę.
Chyba mi... Dobra, jest.
Musimy... Jak będzie Smiler cię gonił? Smiley. To musisz się schować w ścianie tam obok. Chodź. Bo tu Smiley będzie. On będzie nas gonił. Kojarzę to akurat. Patrzcie za siebie też. Czekaj, zatrzymajmy się na chwilę. Dobra, można iść dalej. Tak, zatrzymujmy się z kolejnym przystankiem.
No, myślisz? To będzie dobry pomysł.
Mhm. Z kolejnym przystankiem się zatrzymujemy za ścianę.
Cofnęło mnie. Co jest?
Co jest? Dobra, tu idziemy. Widzowie, to jest już skomplikowane.
To jest trochę dziwna mapa.
Ale tak z tego będzie dobra seria, ludzie. Idziemy. Sorry, że tak jest trochę nudno, bo nic nie mówimy, ale jesteśmy skupieni na grze. O, tu co coś? O nie, myślę, że coś tutaj jest.
Chyba jesteśmy w stronę wyjścia bardziej.
Dobra.
I się okazało, że musieliśmy w drugą stronę iść.
Chłopie.
Dobra, przebiegłem 3.
A tu w drugą stronę musieliśmy iść.
<laughs> Trzeba było się wracać. To było ten the end, you are dumb.
U ciebie też taka, ten? Się rury dziwnie zmieniły?
Idzie, idzie!
Widzę, że zginąłem.
Czekaj.
Idź. W którą stronę idziemy?
Tam się da w ogóle?
Dobra. Musimy zwrócić uwagę na dźwięki. Widzę.
Szło mi cały czas. Może nie możemy biec.
Może widzę, nie możemy biegać.
Fajnie chodzę?
No. Tak szybciej chodzi.
<clears throat>
Idziemy na czworaka, widzowie. Na czworaka idziemy. Jak usłyszysz potwora, to jesteśmy... Wiesz gdzie.
W czterech literach.
W czarnej dziurze.
Wiem.
Dobra, widzę. Idziemy dalej. Nic się nie dzieje. To właśnie źle, że się nic nie dzieje. Bo zaraz coś się stanie na pewno. Da się sprintować chodząc.
O!
O! Sprintujemy. Dobra, widzę, kolejny etap mamy.
No, ja poleciałem dalej.
Kolejny etap mamy, widzowie. Tu nic nie...
Czekaj.
Fuzy? Fuzy trzeba znajdywać.
Czekaj, ja się jeszcze nie zrespiłem.
Czekamy na brata.
Batat, który nie batata.
Gdzie? Dobra, jest. Tu będzie fuse? Nie. Dobra, widzowie, chyba teraz jest jeszcze gorzej. O!
No, goni nas!
Z której strony?
Miałem taki czerwony znak. Patrz. Radziłbym chyba nie biec.
O kurde, goni nas, goni nas!
Drzwi! Nie! Co my robimy?
Ja się pod stół chowam.
<laughs>
Widzowie, co to było? Ja widziałem, jak to szło. Na filmie będziecie mieli zbliżenie.
Co to było? Idziemy stąd.
Idziemy. Chodźmy. To tam było. Ho, ho. Zobaczymy, czy jest dalej.
Nie ma. O! Jest!
Gdzie?
No, nie, mam czerwone na ekranie.
O, ho, ho, pod ten stół, co byliśmy wcześniej.
Fajnie biegnę.
To jest nasz ulubiony stół! Widzowie, nasz ulubiony stół. Tam w Abandoned był nasz ulubiony kibel, to jest nasz ulubiony stół.
A w Captivity mieliśmy...
Łysy debil.
Szybko wyłapał na ryj, bomba na banie, kończymy balet. Najlepszy budzik, syreny nad ranem. Na Wisłostradę jadę Jaguarem, na całej piździe przed fotoradem.
Okej, widzowie, nic się nie dzieje.
W ścianę wpieprzyłem się.
Idziemy dalej?
Ja idę dalej. Szukać zielonego. Oho.
Czekaj. Patrzę tak za rogu, czy tam nic nie idzie.
Coś jest.
Stół.
Prezent. Dla mnie?
Dla mnie? Prezent? O, dzięki. Dobra, idziemy dalej, widzowie.
Jak masz czerwony ekran, to spieprzaj. W sumie zawsze jest tak.
Na razie nic nie ma, widzowie. O.
Ja pierdzielę.
Dobra, widzowie, jesteśmy pod tym stołem. Znaczy nie tym, co byliśmy, ale pod tym, co skończyliśmy.
Nawet nie wiecie, co się stało. Dlaczego tutaj jesteśmy.
Na chwilę skończyliśmy filmik, bo telefon mi... Skończyła się pamięć, więc no. Jesteśmy znowu, wychodzimy, widzowie.
Jeszcze nie wychodź.
O kurde! Widzowie, szła do mnie.
To jest typ.
A poszedł.
Idziemy tam.
On się wraca. Ale nie wraca się, dobra.
Gdzie ty polazłeś?
Obok ciebie jestem. A ty gdzie polazłeś?
Znalazłem coś. Klucz niebieski.
Idę do ciebie.
Dobra, prezent tu jest.
Po co? Jak on tutaj przywołasz go?
Dobra, widzowie. Gra jest fajna. Ile oceniasz na chwilę grę? Tak teraz, na teraz.
9 na 10.
Teraz 9 na 10. Dwóch? Trzech?
Trzech?
Widzowie.
Ło!
Mojego brata zabili. Ja przeżyłem, ty się wychyliłeś.
Ale ja się nie wychylałem, oni sami podeszli.
Musisz stać idealnie w stole.
To po mnie już.
Baby, don't hurt me. Don't hurt.